A cisza, no posłuchaj. Niewidzialne tętno wzywa teraz twoje imię. To wezwanie, które przenika noc, które rani mrok złotą nicią, które puka do drzwi twojej duszy, jakby już znało drogę. Przychodzę do ciebie w chwili, gdy niebiosa pochylają się i mówią dość. Dość już wycierpiałeś. Powtarzam, aby prawda weszła jak światło przez okno. Dość już wycierpiałeś. I dzisiaj pod moimi skrzydłami ogłaszam, że drzwi wkrótce się przed tobą otworzą. Nie dlatego, że idealnie błagałeś, nie dlatego, że wszystko zrobiłeś dobrze, ale dlatego, że miłosierdzie Najwyższego postanowiło cię w tej chwili nawiedzić. Zostań ze mną do końca. Nie odwracaj wzroku, nie spiesz się, nie uciekaj przed uzdrowieniem. Gdy będziesz mnie słuchał, narodzą się w tobie objawienia, a będą one jak lśniące klucze, które obracają się od wewnątrz, otwierając to, co wydawało się na zawsze zapieczętowane. Widzę cię, gdy nikt nie widzi. Widzę cię w noce, gdy poduszka staje się ciężka, o świcie, gdy zegar staje się wrogiem, a wspomnienia cieniami. Widzę cię, gdy udajesz siłę, a twoje ciało wciąż drży po zgaszeniu światła. Widzę cię, gdy inni wymagają od ciebie więcej, niż masz do zaoferowania. Widzę cię, gdy żałoba nie chce odejść, gdy wina woła cię imionami, które nie są twoje, gdy samotność siada obok ciebie bez pytania. Ja, Michał, sługa Boga Najwyższego, przychodzę w tej godzinie jak błysk pośród burzy, aby powiedzieć: nawałnica szanuje głos tego, który uspokaja morza. Nie jesteś straconym przypadkiem, jesteś cudem w toku i biorę cię za rękę, abyś przeszedł ze mną. Oddychaj, poczuj, jak powietrze wchodzi, poczuj, jak twoje ramiona nieco opadają. Okrywam cię moim płaszczem światła, a na tym płaszczu piszę żywymi literami: koniec cyklu, początek sprawiedliwości, początek zadośćuczynienia. Przed tobą są drzwi. Mogłeś ich nie widzieć, ponieważ nie przypominają drzwi, które sobie wyobrażałeś. Nie mają blasku pełnych witryn, nie mają hałaśliwej reklamy tych, którzy się popisują. To drzwi skromne, ale solidne. To drzwi woli Bożej. To drzwi, które otwierają się, gdy niebo mówi teraz. I niebo powiedziało teraz. Szepczę to twojemu duchowi teraz, teraz, teraz. Dość już wycierpiałeś, dość już płakałeś. Nosiłeś już więcej, niż ludzkie serce powinno unieść. Teraz ja cię poprowadzę. Być może czujesz chłód na skórze. Lekki dreszcz przebiegający przez kark, ramię, pierś. To nie przypadek, to znak. Mój dotyk jest często jak delikatny wiatr przenikający lniane zasłony. Może żarówka w twoim pokoju zamigotała bez powodu, albo płomień świecy zadrżał inaczej, albo delikatny zapach, może jaśminu, rozmarynu czy kadzidła, pojawił się znikąd. Te znaki będą ci towarzyszyć w najbliższych dniach. Są pocałunkami nieba na twoim zmęczonym czole.
Jeśli w snach zaczniesz widzieć płynącą czystą wodę, klucze w swoich rękach lub otwarte drzwi z ogrodem po drugiej stronie, wiedz, potwierdzam. A jeśli zapytasz mnie teraz, w tajemnicy, Michale, czy to dla mnie? Odpowiem, to dla ciebie, to z tobą, to w tym momencie. Znam ciężar winy, który czasem cię nawiedza, gdy wspominasz to, czego nie powiedziałeś, czego nie zrobiłeś, czego nie udało ci się uniknąć. Wina jest widmem, które przebiera się za sumienie, ale nie nosi zapachu prawdy. Prawda konfrontuje i uwalnia. Wina niszczy i zakuwa cię w kajdany. Dziś przecinam grubą więź winy, która powtarza ci stare oskarżenia. Ogłaszam za rozwiązane głosy, które mówią ci, że nie zasługujesz, że wszystko psujesz, że błogosławieństwo zawsze przychodzi spóźnione. Nie jesteś błędem, jesteś żywą obietnicą. A żywe obietnice nie wygasają w kalendarzu ludzi. Dojrzewają w czasie Boga. Przechadzam się wśród twoich wspomnień, które wciąż krwawią. Dotykam ich końcem mojego miecza, nie by ranić, lecz by przypalić ranę. Dmucham na nie jak ten, kto gasi stare węgle. Zauważysz, że wspomnienia, które wyciskały ci łzy, przelecą obok ciebie jak ptak na wysokościach. Zobaczysz, rozpoznasz, pobłogosławisz i pozwolisz odejść. To jest uzdrowienie. Uzdrowienie to nie zapominanie. Uzdrowienie to pamiętanie bez bólu, to patrzenie bez upadania, to dziękowanie za to, czego się nauczyłeś, nie będąc przykutym do tego, co cię niszczyło. Jestem tu dla tej przeprawy. Nie przyszedłem cię zabawiać, przyszedłem cię podnieść. Połóż teraz rękę na sercu. Poczuj bijące życie. To bicie jest podpisem Boga mówiącym: wciąż tu jestem. Powtórz cicho, tak byś tylko ty usłyszał uszami duszy. Dość już wycierpiałem. Przyjmuję drzwi, które się otwierają. Przyjmuję wolę Bożą. Gdy to deklarujesz, widzę, jak pękają cienkie łańcuchy. Widzę, jak stare kłódki otwierają się jak kwiaty. Widzę, jak wewnętrzne okna otwierają się na poranne światło. Nie lekceważ mocy słów wypowiedzianych z wiarą. Słowa budują światy. Słowa wznoszą mosty. Słowa tworzą schronienie w czasie burz. A ty, który zostałeś zraniony przez słowa, zostaniesz uzdrowiony przez słowa pochodzące z wysoka. Jeśli możesz, zapal świecę, gdy ta wiadomość się skończy. Nie z przesądu, ale na znak. Ogień jest świadkiem dekretów. Gdy płomień będzie tańczył, powiedz z prostotą. Akceptuję drzwi, które niebo otworzyło. Akceptuję czas pocieszenia. Akceptuję zadośćuczynienie.
Obok świecy postaw szklankę z wodą. Woda jest płynną pamięcią i przyjmuje słowo. Pozwól wodzie stać, gdy się modlisz. Potem wypij ją powoli, jak lekarstwo pokoju, i pozwól, by każdy łyk niósł do wewnątrz daną ci obietnicę. Jeśli poczujesz chęć, zapisz w formie modlitwy słowa, które się pojawią, nawet jeśli będzie ich niewiele i będą drżące. Pisanie pieczętuje. Pisanie utrwala. Pisanie zaznacza na papierze to, co niebo zaznacza w duchu. Być może powiesz, ale Michale, tak długo czekałem i nic się nie stało. Odpowiadam ci z tą samą delikatnością, z jaką ogrodnik odpowiada nasionu, które wątpi. Były dni, kiedy rosłeś w ciemności. Były tygodnie, kiedy ziemia cię ukrywała, by chronić cię przed upałem, który spaliłby cię zbyt wcześnie. Były miesiące, kiedy korzenie się pogłębiały, aby pierwszy kwiat nie był ostatnim. Nie interpretuj oczekiwania jako opuszczenia. Interpretuj oczekiwanie jako boską inżynierię. Niebo budowało fundamenty, gdy myślałeś, że nic się nie rusza. Dlatego, gdy drzwi się otworzą, a otworzą się, nie wejdziesz jak intruz. Wejdziesz jak ktoś oczekiwany. Ostrzegam cię z miłością przed głosami, które nalegają, by ściągnąć cię z powrotem do miejsc, z których Bóg już cię zabrał. Są rady, które są radami tylko z nazwy, ale kryją w sobie zazdrość, strach i kontrolę. Są zaproszenia, które wydają ci się łatwiejszymi drogami, ale oddalają cię od trasy obietnicy. Nie akceptuj logiki pośpiechu, gdy niebo rysuje precyzję. Nie akceptuj okruchów uczucia, gdy zostałeś stworzony do stołu. Nie akceptuj starych win opakowanych w nowe obowiązki. Jeśli trzeba, zamknij delikatnie drzwi przed tym, co już cię zniszczyło. Będę z tobą po drugiej stronie, wzmacniając zamek, błogosławiąc ciszę, przyniesiony do twojego domu przez wolę Najwyższego. Za kilka dni otrzymasz znaki, które potwierdzą to słowo. Za trzy poranki ktoś powie coś, co zabrzmi jak hasło i będziesz wiedział. W ciągu siedmiu dni sprawa, która stała w miejscu od miesięcy, ruszy. Może to będzie e-mail, może wiadomość, może telefon, a może niespodziewane otwarcie tam, gdzie wcześniej było nie. Za dwanaście dni ciężar z wewnątrz zniknie bez hałasu, jak ktoś, kto zamyka książkę i odkłada ją na półkę. Zwróć uwagę na szczegóły, powtarzające się liczby, gdy patrzysz na zegarek, niebieskie piórko na drodze, piosenka, która gra w odpowiednim momencie, zapach kawy dochodzący znikąd, gdy myślisz o tym, co cię tu doprowadziło. To będą szepty. A kto kocha, uczy się słuchać szeptów. Jeśli w twoich snach pojawi się drabina, wejdź na nią. Jeśli pojawi się okno, otwórz je. Jeśli woda cię zawoła, wejdź, ale zobacz, jak jest czysta i spokojna. To pokój cię zaprasza. Jeśli pojawią się stare drzwi, dotknij ich bez lęku, a zauważysz, że klamka obraca się od wewnątrz, jakby ktoś od zawsze czekał na ciebie po drugiej stronie.
Są też sny, które cię ostrzegą. Korytarze bez wyjścia, drwiące głosy, ręce próbujące ukraść twoje dokumenty. W tych snach będę z tobą i zobaczysz mnie przelotnie, jak błysk, jak krawędź skrzydła. Moje imię przyjdzie ci na usta we śnie, a gdy się obudzisz, powtórz. Michał jest ze mną, Bóg jest po mojej stronie, nic nie zostało stracone. I idź dalej. Przedstawiam ci wizję wnętrza domu. Przestawione meble, wyprane zasłony, rzeczy, które już nie służą, są oddzielane. To obraz twojej duszy w tych dniach. Poczujesz chęć porządkowania, pozwalania odejść, zachowywania tylko tego, co żywe. To nie jest mania, to jest prorocze. Zewnętrzny porządek odzwierciedla wewnętrzny porządek, który ustanawia niebo. Tam, gdzie były szuflady urazy, będzie przestrzeń delikatności. Tam, gdzie były obrazy winy na ścianie, będą szeroko otwarte okna na nadzieję. Tam, gdzie był kurz starych uraz, będzie podłoga zapraszająca bose stopy do tańca. Tak, do tańca. Zatańczysz znowu. Nie zapomniałeś jak. Ciało pamięta. Dusza też sobie przypomni. Niektórzy pytali o ciebie z pogardą, jakby twoje milczenie było porażką. Zbieram te słowa w powietrzu i neutralizuję je. To, co wydawało ci się upokorzeniem, było osłoną. To, co wydawało ci się pustką, było kolebką. To, co wydawało ci się stratą, było dietą nieba, by uleczyć cię z nadmiarów, które chorowały twojego ducha. Nie będziesz już liczony wśród tych, którzy poddają się na zakręcie. Zostaniesz wezwany po imieniu wśród tych, którzy docierają do celu. A gdy nadejdą zaproszenia do opowiedzenia twojej historii, opowiesz ją bez przesady, bez dumy, bez goryczy. Powiesz: cierpiałem, ale Bóg mnie tu przyprowadził. Płakałem, ale niebo otarło moje oczy. Upadłem, ale Michał mnie podniósł i otworzyły się drzwi. Poprosisz o przebaczenie i przebaczysz. Mówię to teraz, abyś się przygotował. Przebaczenie będzie decydującym kluczem w mechanizmie nadchodzących dni. Przebaczyć to nie znaczy powiedzieć, że to, co zrobili, było słuszne. Przebaczyć to powiedzieć, że to, co zrobili, nie będzie miało już prawa kierować samochodem twojego życia. Przebaczyć to zebrać znaki drogowe bólu i zainstalować znaki łaski. Będą imiona, które oddasz Bogu bez nienawiści i bez pragnienia zemsty, tylko z łagodnym smutkiem, który z czasem stanie się lekki. I zauważysz cichy cud. W tym samym miejscu, gdzie wcześniej płonął ogień urazy, wytryśnie źródło modlitwy. A ze źródła popłyną nieliczne i potężne słowa: uwalniam, puszczam, błogosławię. Powtórz ze mną: uwalniam, puszczam, błogosławię. Ten potrójny sznur zwiąże twój pokój od wewnątrz. Połóż ponownie rękę na sercu. Poczuj mnie. Zbliżam się do ciebie jak przyjaciel, który siada przy stole i powoli pije wodę.
Patrzę w twoje oczy z miłością, której nauczyłem się, widząc oblicze Boga. I mówię ci, patrząc głęboko, dość już wycierpiałeś. Poprowadzę cię bezpieczną ścieżką. Gdy noc będzie szeptać kłamstwa, ja będę pochodnią. Gdy strach podniesie głos, ja będę murem. Gdy niepokój będzie wydawał rozkazy, ja będę ciszą, która jest nieposłuszna. Nauczę cię oddychać jak ten, co się modli, chodzić jak ten, co chwali, czekać jak ten, co już otrzymał. Drzwi się otworzą. A gdy się otworzą, nie pytaj, czy możesz wejść. Wejdź z czcią i wdzięcznością. Te drzwi zostały stworzone na miarę twojej historii. Mówię też do twojego zmęczonego ciała. Bóle, które narastały jak fala, gdy zapadał wieczór, będą wspominane, ale nie będą królowymi twojej codzienności. Nauczysz się odpoczywać bez przepraszania, mówić nie bez poczucia winy, mówić tak z radością. Sen odwiedzi twój pokój jak przyjaciel, który już wie, gdzie co leży. A jeśli w nocy usłyszysz trzaskanie mebli, szum wiatru, lekkie mruganie lampy, nie lękaj się. Często to ja dostosowuję powietrze w domu, porządkuję niewidzialne. Proste, ale realne znaki potwierdzą ci, jestem tutaj. Jeśli chcesz, teraz lub na końcu napisz w formie modlitwy to, co najbardziej pragniesz zobaczyć odnowione. Napisz z prostotą kogoś, kto rozmawia z Ojcem, który ma czas. Napisz i oddaj. Napisz i oddychaj. Napisz i zaufaj. Gdy piszesz, zbieram każde słowo i przedstawiam je na ołtarzu. A obok tego, co napisałeś, zrób małą listę wdzięczności z ostatniego tygodnia, bez względu na to, jak małe się wydają. Wdzięczność czyści szyby. Wdzięczność otwiera wzrok, by zobaczyć kontury nadchodzącego cudu. Nie jesteś sam w tym procesie. Nie jesteś spóźniony. Nie jesteś poza kolejką. Niebo zna twój adres. W tych dniach przyjdą do ciebie ludzie. Niektórzy przyjdą z subtelnymi darami, prostą radą, uściskiem, który trwa nieco dłużej, wiadomością z dokładnymi słowami. Inni przyjdą, by przetestować twoją decyzję. Zawołają cię, byś wrócił tam, gdzie już umarłeś. Zaproszą cię na imprezy, gdzie twoja dusza się gubi. Zaoferują ci skróty, które drogo kosztują w przyszłości. Dam ci rozeznanie. Poczujesz w ciele, kiedy to będzie właściwe miejsce. Łagodne ciepło w piersi, komfort, który wydaje się domem, chęć pozostania, która nie kradnie ci pokoju. Poczujesz też w ciele, kiedy nie będzie. Żołądek się ściśnie, powietrze stanie się ciężkie, ramiona zesztywnieją. Zwróć uwagę na swoje ciało, jest mapą. Ogłaszam teraz nad twoim życiem obietnice, które niebo zapisało, zanim się urodziłeś. Obiecuję w imię Najwyższego, że twój stół nie pozostanie pusty.
Obiecuję, że twój dom usłyszy śmiech, który dziś wydaje się niemożliwy. Obiecuję, że drzwi, które cię odrzuciły, otworzą się z honorami. Obiecuję, że to, co ci zabrano bezprawnie, zostanie zwrócone w godności, pokoju i zaopatrzeniu. Obiecuję, że będziesz miał mądrość, by zarządzać nowym, odwagę, by utrzymać to, co nadejdzie, i pokorę, by rozpoznać rękę, która cię przyniosła. Obiecuję, że twoje stopy będą chodzić po pewnych ścieżkach, że twój umysł będzie miał jasność jak zimowy poranek, że twoje serce znajdzie spoczynek. A wszystko to nie dlatego, że jesteś bez skazy, ale dlatego, że Bóg jest wierny. Ostrzegam cię również, zazdrość nie zniesie twojej radości. Gdy drzwi się otworzą, niektóre twarze się ujawnią. Nie przestrasz się, nie odpowiadaj kamieniem, odpowiedz ciszą i podniesionym czołem. Błogosław i idź dalej. Otaczam twoje życie jak mur ognia i czułości. Nikt ci nie zabierze tego, co niebo ci dało, gdy zdecydujesz się pozostać w woli Bożej. Pozostań w woli, pozostań w woli, pozostań w woli. Wola Boża jest adresem twojego pokoju. Jeśli smutek odwiedzi cię niespodziewanie, przyjmij go jak krótki deszcz, który czyści ulicę i odchodzi. Nie buduj w nim domu. Nie wieszaj obrazów na ścianach jego wizyty. Po prostu zauważ. Przyszedłeś, rozpoznaję cię, pozwalam ci odejść. A zaraz potem wykonaj mały gest życia. Otwórz okno, zrób kawę, podlej roślinę, wypowiedz imię kogoś, kogo kochasz. Proste rzeczy poruszają koło nadziei, proste rzeczy przypominają ciału, że życie toczy się dalej, że miłość wciąż zna drogę do domu. Przechadzam się teraz korytarzami twojej historii i otwieram jedne po drugich szafy, w których schowałeś to, czego nie wiedziałeś, jak rozwiązać. Wyjmuję stamtąd ciężkie pudła ze zdaniami, które cię zraniły, i kładę je na podłodze. Oświetlam półki, podaję ci rękę, byś wyrzucił to, co już zgniło. Nie musisz już przechowywać listów z obelgami. Nie musisz już trzymać wspomnień jako dowodu własnego cierpienia. Nie musisz już pamiętać o sobie tylko przez to, co straciłeś. Dziś zaczynasz wspominać siebie przez to, co przetrwałeś, czego się nauczyłeś, co niebo zapisało, gdy spałeś. W głębi twojej istoty znajduje się ołtarz. Może zakurzony, może ukryty za meblami, może zapalony nieśmiałym, prawie niewidocznym płomieniem. Pochylam się nad nim i lekko dmucham. Ogień rośnie, ogień odpowiada. Ogień przypomina ci, kim jesteś. Kochany, kochana. Ogień mówi ci o tym, co ojciec szepcze, gdy o tobie myśli. Należysz do mnie, strzegę cię, podnoszę cię. A gdy ten głos rozbrzmiewa, wszystkie inne tracą siłę. Dlatego w ciągu najbliższych dni poczujesz znikąd nową odwagę. To nie próżność, nie poza, to fundament. Teraz, z czcią, zapraszam cię do oddania tego imienia, które sprawia ci ból w gardle.
Oddaj sytuację, która cię paraliżuje. Oddaj konkretny strach, który udaje ostrożność. Oddaj niepokój, który ubiera się w planowanie. Oddaj i zobacz, jak zbieram to jak ranne ptaki. Nie łamię tego, co już jest kruche. Nie gaszę tego, co jeszcze dymi. Odnawiam. Nalewam oliwy na tryby i sprawiam, że znów kręcą się bez zgrzytów. To, co zacinało się od lat, zacznie działać. Zobaczysz. Wkrótce, bardzo wkrótce otrzymasz wiadomości, które zmienią rytm twojego dnia. Przygotuj się, by odpowiedzieć z wdzięcznością i powagą. Nie wywyższaj się, nie spiesz się z ogłaszaniem. Zachowaj to na chwilę. Pozwól nasionu zapuścić korzenie, zanim pokaże liść. Niebo nie marnuje cudów, niebo je dojrzewa. A gdy nadejdzie czas, by się podzielić, twoje słowa będą proste i głębokie, jak ciepły chleb na czystym stole. Ludzie zostaną nakarmieni tym, co przeżyłeś i zwyciężyłeś. Nie będziesz żył cudem tylko dla siebie. Będziesz żył cudem także po to, by być odpowiedzią na suchej ziemi. Jeśli płakałeś po kimś, kto odszedł, przyjmij teraz długi uścisk, który się nie spieszy. Nie umniejszam twojego bólu gotowymi frazesami. Szanuję miłość, która bolała. Żałoba jest ceną prawdziwej miłości, a niebo zapisuje każdą łzę, która spada na poduszkę. Dziś jednak daję ci znak pocieszenia. Gdy spojrzysz na fotografię lub przejdziesz przez miejsce wspomnień, nie będzie tego węzła w gardle, który przerywał ci cały dzień. Będzie łagodna tęsknota, wdzięczność, która pozwala ci śmiać się z tego, co było piękne. I w tajemniczy sposób poczujesz, że miłość trwa, przemieniona, subtelna, obecna w innej formie. To także jest cud. Na dni, w których wina mówiła do ciebie najgłośniej, wznoszę teraz sztandar łaski. Tam, gdzie mówiłeś wszystko zepsułem, powiesz nauczyłem się i zostało mi przebaczone. Tam, gdzie mówiłeś nie zasługuję, powiesz miłość mnie dosięgła. Tam, gdzie mówiłeś to się nigdy nie zmieni, powiesz już się zaczęło. Uczę cię mówić do swojej przyszłości, jakbyś wołał przyjaciela zza bramy: przyjdź, usiądź, zjedzmy. Przyszłość nie jest potworem. Przyszłość w woli Bożej jest otwartym domem. Gdy nadejdzie dzisiejsza noc, zanim zaśniesz, połóż znowu rękę na sercu. Oddychaj spokojnie trzy razy. Powiedz cicho, dość już wycierpiałem. Powiedz, przyjmuję otwarte drzwi. Powiedz, ufam czasowi Boga. Jeśli lampa zamiga, uśmiechnij się. Jeśli słodki zapach przejdzie przez pokój, uśmiechnij się. Jeśli sen odwiedzi cię z czystą wodą i kluczami, uśmiechnij się. Masz towarzystwo. Jesteś strzeżony. Jesteś prowadzony z stanowczością i delikatnością, jak ktoś, kto płynie rzeką w bezpiecznej łodzi.
A jutro, gdy się obudzisz, wykonaj gest wiary. Pościel łóżko, jakbyś przygotowywał ołtarz, wypij szklankę wody, jakbyś przyjmował błogosławieństwo. Podziękuj za trzy rzeczy i zrób trzy świadome kroki w domu, mówiąc przy każdym kroku: wchodzę, pozostaję, idę naprzód. Tak prosto. Niebo porusza się w prostocie. Niezwykłe rodzi się ze zwykłego, które się poddało. Błogosławię Cię odrodzeniem. Błogosławię Cię pokojem, który nie negocjuje sam ze sobą. Błogosławię Cię radością, która nie zależy od oklasków. Błogosławię Cię właściwymi spotkaniami, właściwymi drzwiami, właściwymi ludźmi. Błogosławię Cię wyostrzonym rozeznaniem i miękkim sercem. Błogosławię Cię przebaczeniem, które już nie krwawi. Błogosławię Cię odwagą, by mówić nie tam, gdzie jest nie, i pokorą, by mówić tak tam, gdzie jest tak. Błogosławię Cię łagodnym snem i ochoczym przebudzeniem rano. Błogosławię Cię nowym skupieniem i chronionym uczuciem. I ogłaszam w imię Boga, który mnie posyła. Zobaczysz cuda w najbliższych dniach. Nie porównuj się, nie wątp w dobro, nie kurcz się, gdy dobroć Cię odwiedzi, przyjmij. Drzwi się otworzą, wejdziesz, a wchodząc nie stracisz siebie, odnajdziesz siebie. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się świadectwem. To, co wydawało się spóźnione, ujawni swój idealny czas. To, co wydawało się małe, pokaże swoją złotą jakość. Jeśli niepokój spróbuje cię ogarnąć przed snem, wróć do prostego gestu. Ręka na sercu, spokojny oddech, małe słowo niosące światy. Ojcze. Powiedzenie Ojcze porządkuje wszechświat w tobie. Powiedzenie Ojcze osadza kurz podniesiony przez dzień. Powiedzenie Ojcze umieszcza cię we właściwym domu, we właściwym pokoju, we właściwym łóżku, gdzie On gładzi twoje włosy i woła cię imieniem, którego tylko On używa. Ja, Michał, okrywam cię teraz. Rozciągam nad twoim domem krąg światła, którego twoje oczy nie widzą, ale twój duch rozpoznaje. Stawiam strażników w oknach, strzegę twoich kroków, układam twoje harmonogramy, chronię twoje spotkania. Ganię cienie, które karmiły się twoim zmęczeniem. Przerywam wewnętrzne dialogi, które cię umniejszały. Uciszam oskarżenia, ujawniam kłamstwa, wzmacniam szepty miłości. Przed odejściem pochylam się i dotykam twojego czoła. Pieczętuję to, co zostało powiedziane. Pieczętuję to, co zostało ofiarowane. Pieczętuję nadzieję, która się zapaliła. I gdy pieczętuję, widzę na wysokościach rozwijany niebiański zwój, ukazujący złote linie, które opowiadają twoją historię tak, jak Bóg ją wymarzył. Czytam na głos, aby twoja dusza usłyszała: witaj w nowym czasie, witaj u otwartych drzwi, witaj w domu pokoju. A gdy kończę czytać, podnoszę rękę z mieczem, który lśni jak poranek nad morzem, I z uroczystą delikatnością zaczynam zwijać zwój. Światło, które z niego emanuje, wciąż oświetla twoją twarz i będzie to robić przez wiele dni. Pieczęć się utwierdza, niebo się uśmiecha, a ja szepczę w świętym pożegnaniu, które cię nie opuszcza. Dość już wycierpiałeś. Teraz żyj, teraz wejdź, teraz odpocznij. Będę z tobą. I niebiański zwój zamyka się, nie po to, by ukryć błogosławieństwo, ale by ogłosić je dokonanym na twoją korzyść, podczas gdy drzwi, twoje drzwi, obracają się na starych zawiasach i otwierają się szeroko, cicho i wiecznie dla ciebie.